Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na Zamku w Nidzicy. Moim i Państwa gościem dzisiaj będzie Pan Krzysztof Bucholski, z urodzenia Warmiak, z pochodzenia Mazowszanin, a z wyboru Mazur. Z wykształcenia jest Pan ekonomistą, absolwentem handlu zagranicznego. Zajmuje się Pan regulacjami stanów prawnych i administracyjnych nieruchomości. Jest Pan też zielarzem z zamiłowania, tak? Fizjoterapeutą, promotorem projektów naturoterapii, zdrowia i medycyny, która może pomagać drugiemu człowiekowi w życiu. Zajął Pan też w konkursie Sposób na sukces drugie zaszczytne miejsce. Mógłby nam Pan przybliżyć tą historię?
Tak, no zacznę od naszego sukcesu. Zostaliśmy zauważeni, zajęliśmy drugie miejsce w Polsce w konkursie na innowacyjne przedsięwzięcia na obszarach wiejskich, ale nie związanych z takim czystym, typowym rolnictwem. Poszukujemy innowacyjnego wykorzystania możliwości polskiej wsi i nam się to udało. Bardzo się cieszymy z tego sukcesu, że zostaliśmy zauważeni i uhonorowani nagrodą i konkursem pod patronatem pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Tak jak pani powiedziała, zajmuję się zawodowo nieruchomościami, jestem ekonomistą. Szukam najlepszych możliwości wykorzystania nieruchomości pod różne inwestycje, a ostatnimi laty jest to przede wszystkim gospodarka surowcami naturalnymi. W jaki sposób tworzyć warunki do uzyskania optymalnej wartości właśnie z gospodarki surowcami naturalnymi. Dotyczy to i surowców mineralnych, i organicznych. Zielarstwo jest takim właśnie obszarem, taką dziedziną, gdzie szukam zarówno pewnej inspiracji historycznej, tradycyjnej, w jaki sposób kiedyś wykorzystywano surowce zielarskie do naturoterapii, do pomocy w leczeniu różnych chorób. Dzisiejsze czasy, szczególnie czasy cywilizacyjne, powodują to, że te potrzeby tych potrzeb nam nie umywa, tylko przyrasta. My właśnie czerpiemy z tej tradycji, ale też weryfikujemy dzisiejsze możliwości, dzisiejszą wiedzę, dzisiejszą naukę i szukamy innowacyjnego wykorzystania, czyli staramy się połączyć tradycje, zwyczaje razem z innowacjami, z dzisiejszymi możliwościami technologicznymi.
I to wszystko dzieje się w Turowskim Młynie, tak?
Tak, Turowski Młyn jest takim naszym centrum zielarstwa, tej działalności, którą rozwijamy już od wielu lat. Realizujemy to w ramach projektu odtwarzania dziedzictwa przemysłu wiejskiego. Przede wszystkim inspiracją stał się fakt, że ziemia, okolica Browiny, Turowa same nam podpowiadały. Fakt, że jeszcze w latach 80. w pobliskim Zybułtowie był skup ziół herbapolu, to też wskazuje, że okolica nadawała się do tego rodzaju produkcji zielarskiej. To jest coś, co nam zawsze przykuwało uwagę. Innym takim trochę wręcz anegdotycznym faktem jest to, że okolica Browiny, Turowskiego Młyna słynęła w czasach przedwojennych i powojennych ze zbioru hućkogoju. To jest taki piękny jeszcze zapis fonetyczny mazurskiej gwary, dialektu, który jest takim skansenem polskiego języka staropolskiego. Hućkogój to inaczej dzisiaj określany bardziej popularnie częściej żywokost lekarski, ale jak sobie weźmiemy pod uwagę, rozbijemy sobie tą piękną nazwę na hućko i gój, to też nam się wyjaśnia jej znaczenie, czyli szybko gojący. Tak kiedyś wykorzystywano to ziele, tak to ziele było pomocne dla wielu mieszkańców naszego regionu, że powodowało to, że po zbiór hućkogoju przyjeżdżało się z Ostródy, Olsztynka czy Nidzicy właśnie na nasze pola, bo tam odnajdywano to ziele. Takie fakty powodują to, że inspirujemy się właśnie tą tradycją, historią, szukamy różnych inspiracji i wybór padł na Turowski Młyn jako obiekt, który też wskazywał pewien sens tworzenia takiego centrum zielarstwa. Dlaczego? Młyn to był zazwyczaj obiekt, którym dysponował dużą przestrzenią. Ta przestrzeń nie tylko służyła do mielenia zboża, produkcji mąki, ale również do suszenia. Duża powierzchnia dawała taką możliwość. Przede wszystkim młynarz to nie był człowiek prosty rolnik, to był zazwyczaj człowiek no, mający pewien szacunek społeczny, pewną taką powszechną opinię pewnej porady, doradztwa. Młynarz często doradzał, gdzie co warto było kupić, nawet we młynie. Każdy młyn funkcjonował trochę jak centrum informacji. Tu się przyjeżdżało z ziarnem, odbierało się mąkę, ale była też informacja, gdzie można kupić krowę, gdzie można sprzedać prosiaka, kto tego potrzebuje. Mało tego, dla wielu osób to jest często zaskoczenie, że proszę sobie wyobrazić, że obiekty młyńskie często biły nawet swoje monety, tak zwane bilony, żetony młyńskie, które służyły do lokalnego obrotu towarowego. Dzięki temu, że na przykład ktoś przywiózł zboże, dostawał taki żeton, czy tam większą ilość tych żetonów. Te żetony były wymienialne, mógł za te żetony na przykład u sąsiada kupić krowę, a ten żeton z powrotem wracał do młynarza, na przykład przy zakupie od niego już gotowego produktu mąki. Także tych takich zwyczajów związanych z zielarstwem, które było blisko młynów, jest wiele takich źródeł, nie tylko w naszym regionie warmińsko-mazurskim, ale w ogóle w całej Polsce czy Europie. Trzeba też wskazać trzeba zwrócić uwagę na fakt, że zazwyczaj obiekt młyński, młyna wodnego był zlokalizowany w takim obszarze, gdzie były różne warunki środowiskowe, które dawały możliwość występowania wielu różnym gatunkom roślin. Na przykład wały usypane były, które tworzyły na przykład warunki do tworzenia jakiegoś zbiornika napływu, czy wody, czy właśnie lokalizacji młyna, powodowały to, że były to wyeksponowane murawy, gdzie tworzyły się warunki do występowania ziół ciepłolubnych. Inne warunki, na przykład podtopienia, grunty torfowe, podmokłe, predysponowały lokalizację gatunków, które no, potrzebowały wody do funkcjonowania, do życia. Czyli cała okolica młyna wodnego zazwyczaj była bardzo ogromnym zasobem występowania wielu gatunków ziół. Czyli my sobie mówimy dzisiaj takie nasze hasło pod tytuł reklamowy Turowski Młyn, ziele miele i rzeczywiście tak to było. My dzisiaj też te zioła mielimy.
Mhm. A na czym polega Pana działalność? Nie jesteście zakładem przemysłowym.
Nie, tak jak mówiłem, jesteśmy manufakturą, jesteśmy takim obiektem, który bardziej się nastawia na działalność usługową, bo trudno mieć taką wiedzę, żeby leczyć się ziołami. Wymaga ona pewnej pomocy, obsługi informacji, szkolenia, edukacji. Przede wszystkim my nie staramy się zastępować lekarzy. Współpracujemy z ekspertami, z lekarzami, naturoterapeutami, którzy są dietetykami, kosmetologami, fizjoterapeutami, naturoterapeutami i to grono takich naszych ekspertów się systematycznie powiększa. Bazujemy na ich autorytecie. My staramy się być przede wszystkim ich zapleczem surowcowym, jeżeli chodzi o produkty zielarskie, czyli dostarczać im produkty, które mają gwarancję jakości, bo trzeba pamiętać, że niestety typowo kupowany susz ziołowy w markecie nie daje gwarancji jakości, bo nikt tego nie robi pod kątem takiej właśnie gwarancji jakości.
Proces suszenia na przykład jest bardzo ważnym elementem, żeby zioło działało, żeby mogło pomagać. My w związku z tym skupiamy się w naszej działalności na takiej pomocy troszeczkę szkoleniowej, usługowej. Wskazujemy terapeutów, z którymi współpracujemy, a my przede wszystkim skupiamy się na gwarancji jakości, żeby surowiec zielarski, który dostarczamy dla naszych terapeutów, miał gwarancję tej jakości. Mało tego, dzisiejsze czasy, dzisiejszy rynek właśnie poszukuje takich podmiotów, że przestaniemy już powoli po tej edukacji zielarskiej wierzyć masowym produktom zielarskim, bo tam nikt się nie skupia na gwarancji jakości.
Rozumiem, że taki zwykły, przeciętny człowiek, który nie zna się tak na tych ziołach, będąc w aptece, może sobie nawet zrobić krzywdę, tak, nie znając jakby pochodzenia tego zioła i jego produkcji. Też sposób parzenia tych ziół jest bardzo ważny, tak, bo nieodpowiednie parzenie ziół też może szkodzić niż pomagać.
Na pewno z ziołami jedyną ostrożność, którą musimy robić, żeby jeżeli w sposób długotrwały użytkujemy to zioło, no wymaga on pewnego sprawdzenia, weryfikacji, czy trwałość konsumpcji takiego produktu zielarskiego właśnie nie wyrządzi nam szkody. Na pewno zioła mają ten też taki duży swój profit, jeżeli chodzi o pewne uciążliwości i żeby nie ryzykować też jakąś szkodliwością do organizmu, to jest ten fakt, że ziołowa terapia musi trwać dłużej. W związku z tym jednorazowe spożycie zioła nie grozi czymś tam poważnym, ale długotrwałe spożywanie w sposób nieprzygotowany, bez wiedzy odpowiedniej, no może tego bałaganu narobić. Dlatego przede wszystkim staramy się zawsze polecać, oddawać w ręce sprawdzonych terapeutów, którzy świadczą takie usługi. My przede wszystkim działamy popularyzując wiedzę poprzez różne zajęcia, zarówno dla szkół, jak i grup większych, zorganizowanych turystów, którzy chcą się edukować w zakresie zdrowego odżywiania, profilaktyki zdrowia, kosmetyki, kosmetologii, w jaki sposób wykorzystywać również surowce zielarskie do takich celów.
Przywiózł nam tutaj Pan do pokazania bardzo duży asortyment tych ziół. Są też miody, zauważyłam tam w słoiczku.
Tak.
Może Pan nam coś powiedzieć o tych miodach?
Miody robimy w kooperacji z naszymi pszczelarzami, bartnikami, ale są to mieszanki również zawierające mączki ziołowe. Mączki ziołowe to jest taka nasza specjalizacja, ponieważ susz ziołowy spożywany w postaci herbat ma dwa mankamenty, jeżeli chodzi o skuteczność działania. Jest to fakt, że proces temperaturowy, parzenie powoduje to, że likwidowane są na przykład witaminy albo inne cenne składniki, oraz fakt, że z tymi fusami nigdy nie jest taka szansa, nie ma takiej możliwości, żeby wywar temperaturowy wyciągnął w 100% te składniki przez nas poszukiwane. One po prostu zostają z fosami wyrzucone. Mączka, czyli bardzo na drobno zmielony susz, ma tą właśnie preferencję, że działa skuteczniej, ponieważ my wtedy tą masę zielarską, ziołową przyjmujemy w 100%. Jako na przykład dodatek do jogurtów, do sałatek, jako suplement diety, czy po prostu bardzo popularne ostatnio różnego rodzaju takie postacie szejka, który można sobie zrobić na słodko, można sobie zrobić też co bardziej dietetycznie, bez dodatków jakichś cukrów, ale na pewno skuteczność działania mączek zielarskich jest dużo wyższa. Dlatego miody są też takim fajnym przykładem, że mieszanka mączek ziołowych razem z miodami, które nie musimy się przekonywać do tego, że miody są bardzo cenne w naszej profilaktyce zdrowia, mają właśnie takie skuteczne działanie. I ten miód możemy sobie dodać do herbaty, możemy sobie posmarować na chleb, możemy go dodać również do innych posiłków.
Mhm. A co nam Pan powie o maceratach? Dużo osób nawet nie wie, co to jest. Produkujecie też maści, oleje tłoczone na zimno. Może coś o tym.
Każdy z nas, albo prawie każdy z nas to ma lat 18, pił jeden na pewno czy drugi popularny macerat alkoholowy, bo tak naprawdę nalewka ziołowa czy zawierająca składnik jak jałowcówka czy gin, czyli właśnie na przykład zioła, to bo jałowiec też jest ziołem, to już jest macerat.
Zioła. Mhm.
Czyli popularna naszej w kulturze nalewka to jest macerat alkoholowy. Maceraty mogą być również olejowe, mogą być octowe, czyli są to pewne wyciągi, które z jednej strony powodują to, że ciecz, która zalewa zioło, wyciąga te właściwości potrzebne, poszukiwane przez nas oraz też kolejny argument to jest fakt konserwacji. Tak jak na przykład macerat alkoholowy, nalewka może stać latami i składniki, które są w nim zawarte, będą trwałe. Susz ziołowy w odpowiedni sposób przechowywany może, w zależności od gatunku zioła, może być ciągle użytkowany w sposób skuteczny od 2 nawet do 4 lat, jeżeli są w odpowiedni sposób bez dostępu do światła, w odpowiednich warunkach temperaturowych i szczelności przed powietrzem zewnętrznym tak składowane, może służyć, ale macerat daje więcej możliwości i też jest łatwość użytkowania, bo herbatę czy mączkę trzeba w jakiś sposób dostarczyć, a jakiś oleje, które szczególnie są na przykład wykorzystywane do celów kosmetycznych, no mogą w sposób bardziej wygodny służyć.
Panie Krzysztofie, znajdujemy się na zamku. Jak głoszą legendy, w każdym zamku straszy.
Tutaj u nas podobno straszy biała dama, ale to tak jakby nie jest potwierdzone. Ma Pan jakąś wiedzę na ten temat? Że u nas tutaj na zamku straszy.
Myślę, że każdy kulturowo-historycznie utrwalony obiekt, jak tutaj Zamek w Nidzicy, będzie miał swojego ducha. Jedni będą go dobrego ducha, tak, oczywiście trzeba wierzyć, tak jak wiele, wiele miejsc.
Dobrego ducha.
Ja myślę, że jakbyśmy sobie stworzyli tutaj taką mapę na terenie naszego powiatu nidzickiego, tych duchów byłoby więcej, bo znam takie lokalizacje. Akurat opowiem o naszym duchu tutaj w okolicach Turowa Gardyn. Nawet kaplica, która kiedyś była pod wezwaniem świętej Barbary, w późniejszym okresie, kiedy została zlikwidowana, słynęła z ukazywania się, jedni mówili niebieskiego anioła, inni niebieskiego łabędzia.
Mhm.
To ukazanie się tego łabędzia czy anioła oznaczało dla jednych szczęście, dla innych nieszczęście. W różny sposób było traktowane, ale co ciekawe, że to ukazywanie się tej zjawy było przekazywane z pokolenia na pokolenie. Nawet byłem mocno zaskoczony, kiedy raz odwiedził mnie taki właśnie stary Mazur, który zaprowadził mnie w to miejsce, gdzie się to ukazywało i on w to święcie wierzył i cała rodzina, mieszkańcy o tym wiedzieli, było to w pewien sposób traktowane jako pewna normalność sytuacyjna tego wszystkiego.
Mhm. Życie codzienne.
Tak jest, życie codzienne w to wszystko wplecione. Znam więcej takich miejsc na terenie tutaj naszej okolicy i także myślę, że nawet podchodząc do sprawy bardzo racjonalnie, możemy sobie uprawdopodobnić taki fakt, że coś istnieje niewytłumaczalnego, no i można też to w różnych kategoriach wierzeń potraktować. Pamiętajmy, że dzisiejsze czasy to też i aktywność duchownych, jeżeli chodzi o egzorcyzmy, i to są nawet takie bardzo skomplikowane tematy, które mogą być rozstrzygane zarówno przez osoby wierzące, jak i niewierzące, ale to, że egzorcyści są, bo coś się ukazuje, staje się pewnym faktem. Jeżeli tutaj przez wieki na Zamku Nidzickim była trwała obecność ludzi, jeżeli sam fakt przecież jest legendą, zagadką, w jaki sposób powstał zamek, co było wcześniej tutaj, no też wskazuje pewną masę pewnych takich predyspozycji do czegoś niezrozumiałego do końca.
Mhm.
W związku z tym nigdy nie należy mówić nigdy i mieć pewien respekt i szacunek dla każdej takiej informacji. Ja przynajmniej tak do tego wszystkiego podchodzę.
Ale nie zdarzyło się Panu jakby spotkać.
Nie udało mi się spotkać, ale miałem w swoim życiu wiele takich doświadczeń, które są kategorią, no mówiąc,
Na pewno dobry duch natchnął Pana na Turowski Młyn.
na przykład, tak. To kiedyś może będę miał, zazwyczaj czasami przy prywatnych już takich spotkaniach opowiadam, jak doszło do nabycia Turowskiego Młyna. Była to historia niezwykła, ona miejsce miała w Nidzicy i to takich niezwykłości jest dużo, dużo więcej.
Ja mam też częstą właśnie możliwość spotkania się, wizytowania przez polskich duchownych misjonarzy z różnych kontynentów, którzy mnie odwiedzają. To też jest taka okazja to porozmawiania sobie o sferze duchowej człowieka, o patrzeniu trochę przez inny pryzmat niż ta codzienna rzeczywistość.
Mhm.
To też zastanawia. I tam jest to też taka doskonała okazja, żeby o tej sferze duchowej rozmawiać. I wtedy nawet ukazywanie się białej damy na zamku wcale się nie wydaje już wtedy takie nieprawdopodobne.
I takie strachliwe.
I takie strachliwe. Nawet właśnie tak poważne, szanowane autorytety jak duchowni misjonarze nie mówią nie.
Mhm.
Oni często nawet mi opowiadają o swoich doświadczeniach, na przykład w Afryce, gdzie on jako osoba duchowna nie potrafi wielu rzeczy wyjaśnić. Także w Afryce tak.
Dzieją się i nie wiadomo skąd to się bierze.
W Afryce się dzieją takie rzeczy i na pewno u nas też się dzieją. Ja w swoim życiu też doświadczyłem wielu różnych historii.
Mhm.
Może to nie była akurat biała dama, ale rzeczy, które trudno wyjaśnić w sposób racjonalny. Dlatego mam do tego respekt i szacunek i lubię też słuchać innych doświadczeń.
Mhm. Chętnie posłuchamy. Rozumiem, że to była miłość od pierwszego wejrzenia, ten młyn.
No może właśnie takie instynktowne poczucie czegoś, zauważanie, widzenie czegoś w czymś, czego się do końca nie rozumie.
Mhm.
To takie po prostu nabranie pewnego respektu do sytuacji, która dopiero sens człowiek rozumie po pewnym czasie.
Mhm.
I myślę, że to czasami właśnie nawet te zjawy, widzenie czegoś, czym uczy respektu i z pokorą przyjęcia wyjaśnienia później.
Mhm.
I to jest chyba najcenniejsza życiowa umiejętność.
Bardzo cenna.
Bardzo cenna.